Stoję przed hotelem, tu gdzie mieszkamy, i za chwilę byśmy będziemy wyjeżdżać do Reszelna na wycieczkę, tam gdzieś zamek zwiedzić, cokolwiek. Zobaczcie, tak wygląda ten hotelik, całe to miejsce, gdzie mieszkamy.
Dziękuję pani bardzo, bardzo pani dziękuję. No także generalnie no to wiedzieli, nie? Ale wiesz, ale, ale
A to jest moja grupka, która będzie jechać ze mną. No i tam jest. O. To jest ośrodek sportowy, można zobaczyć tutaj wszystkie boiska, takie trasy biegowe.
Chyba jestem w szpitalu, ale...
O, trasy biegowe, to młodzież na tym tu ćwiczy. Czyściutko, ładnie tutaj wygląda. No i świetna okolica. Dzisiaj jest deszcz, taki deszczowy deszcz, de, de, dzień, trochę nawet padało, ale teraz przestało padać. Myślę, że dzisiejsza będzie, już mamy przedostatni dzień i będziemy stąd wyjeżdżać z Mazur. Każdy własnym miejscu do domu. No jeszcze raz chcę pokazać właśnie ten, ten ośrodek, gdzie żeśmy mieszkali, mieszkali pięć dni. O, tu jest wyjazd. O, a nazywa się Centrum Wilkasy. Ja to przycisnę przy tego. Centrum Wilkasy. Świetny ośrodek, pływalnie, baseny, yy, różne, różne rzeczy, które można kulturystykę uprawiać. No ale my już to teraz znamy i chcemy coś więcej, więcej wiedzieć. Gdzieś jakiś zamek zwiedzić, cokolwiek. No i chcemy się zebrać do kupy, żeby razem jechać kilka samochodami. O, a to jest moja grupka. O, a już jeden dobija następny.